No bardziej poważniejszego coś. Coś tam jedna osoba poszkodowana, ciężarówka, osobówka. Coś tam cztery osoby.
Tak, jest moja ulubiona ekipa.
Zobacz, ile ich jest teraz, Marcin.
Jest moja ekipa ulubiona.
Jarek, dawaj na drugi. Bo to jest ciężarówka, osobówka.
Na Morach to poznańskie czy
Nie wiem, patrzę.
Już Maciek. Ciężarówka i a, czteroosobowe.
S osiem. S osiem.
Zjazd do, do, do nas tutaj.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa.
Trzech.
Poczekaj jeszcze chwilę.
Zachód odbiór.
Jest to Poznańska z S osiem?
Da, na wysokości Mory tam.
Tak było
Leć.
Jedź.
Uwaga, się ubieram.
Ja z opisu tak wygląda, ale teraz przychodzą aktualizację, że to chyba jest na wiadukcie, ale nie mam kierunku, więc jak dojedziecie, to spokojnie popatrzę, w którą stronę się parkuje.
No przyjąłem, udaje się. Węzeł Warszawa Zachód. Wypadek. Inne służby zadysponowane?
Miejscu jest służba drogowa, więc powinno ich być widać.
Przyjąłem, pogotowie, policja.
Dysponowane yy, jeszcze dodatkowo jest to ciężarówka i cztery, czteroosobowe samochody.
Zrozumiałem.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, zero osiemdziesiąt jeden do pomocy osiemdziesiąt dwa wypadek. Dobra.
Widzi, że zjeżdżasz i kurwa nie spojrzy w lusterko.
Ale tamten inteligentny zostawił miejsce, kurwa, tylko żeby mąż jechał następny.
Tak, pierdol. Inteligencja.
Czy wycygania od was jakieś rękawiczki w jeden?
Nie.
Staniesz. Nie, pierdolę.
To są drogie sprawy.
Nie słuchaj tych wulgaratorów. Trzymaj. No kurwa, wyobraź.
osiemdziesiąt dwa.
Zgłaszam się.
Tak jak ci mówiłem, mam, mam tylko na mapie yy, informacyjnej, że przed Konopacą jest jedno zdarzenie, ale mam też, że przed Warszawa Zachód od strony Bliznego też jest zaznaczone zdarzenie, więc no musimy to sprawdzić, nie jestem ci w stanie powiedzieć. Zgłoszenie dotyczyło węzła Warszawa Zachód.
Prawidłowo jestem na miejscu, jest to po przeciwnej nitce, będę blokował całą autostradę.
Przyjąłem.
I stoimy. Stop! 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 Marcin! Daj mi pachołki! Co? Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa. No dojechałem na to zdarzenie. Jest to trasa S osiem w kierunku węzła Warszawa Zachód. Zderzenie trzech pojazdów. W chwili obecnej jedna osoba pod opieką naszych ratowników.
Nie, udawaj się od Ołtarzewa, a Ożarów powtórz jeszcze raz.
Mówię, mamy zderzenie dwóch samochodów osobowych i samochodu ciężarowego. Jedna osoba jest pod opieką naszych ratowników.
Dobra, bo to nie jest... Puszczamy ich trochę, bo to nic nie dojedzie.
Rozwijam ode mnie jedzie szesnastek i szesnastek.
No przyjąłem, tutaj osiemdziesiąt dwa powiedziałem, żeby zawrócił yy, i przyjedzie już od prawidłowej strony.
Przyjąłem. sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa zachód od
Dobra.
pierwszego zdarzenia, a później będzie kolejne i rozumiem, przy tym kolejnym jest Ożarów.
Drugi wyjazd?
Nie, on gdzieś indziej jeszcze, zaraz do niego zadzwonię. No to będą, będą jechali w korku trochę, więc yy, ja poczekam, ja poczekam aż Tatra do mnie dojedzie i ten, i wtedy Skanię puszczę, żeby zawróciła.
Słyszałeś, co powiedziałeś, że osiemdziesiąt
Zaraz, zaraz ci powiem. Jak z Skanią? Pani jest ok, kontaktowa, przytomna, na, potrzebuje pogotowia czy nie?
Nie, przyjadą na chwilę.
Jak jedzie karetka, to niech przyjedzie, dobra.
Coś mówisz, Marcinowie?
Tak, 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 tak.
osiemdziesiąt dwa policja, jak ruch się odbywa.
osiemdziesiąt dwa. W chwili obecnej ruch został puszczony trzema pasami, wszystko jest na pasie awaryjnym. Dobra, wejdzie pan sobie do kabiny z tej strony najlepiej, bo tu już jest lód.
Maciek, potrzebujesz coś na przeciwlampie?
Nie, sprawdziłem ciężarówkę, ma tylko uszkodzoną lampę i jakieś tam powierzchowne zadrapania na zderzaku plus elementy blokujące, żeby tam samochód nie wjechał pod tym. Już idę do was. Marcin!
Zrozumiałem.
Pisałem. Yy, jedźcie z Kanią zawrócić. Czy... Będzie...
No i tak musimy potem wrócić później, niech jedzie do wróci, mamy na chwilę Tatrę, dopóki Tatra stoi, to pojedziemy.
Dobra, jak masz pisane. Tak, dobra, to jedź. To jedźcie, zawróćcie i ten.
Poczekamy chwilę, bo...
Po, po, tak, pojedzie.
Teczki zobacz, czy tego nie, pan nie, tylko samym pachołkiem daliśmy.
No Maciek, to jest nasz, cześć Maciek. Nasz prezesa z Raszyna.
Prezesa z Raszyna? Nie wiem. Może, może i znam, a co?
Nie, to znaczy... Tak ładnie usiął, tak się udało.
Dzień dobry. Czy nazwisko można prosić?
Maciek, udzielaliście pomocy jakiejś?
Jest, jest RODO. <laughs> Słuchaj, yy... tak, cześć, cześć, cześć.
Witaliśmy się, ale macaj!
Yy, pani w pierwszej fazie była badana, teraz jest pod opieką Z R M. I tyle. Mam numery, wszystko już wpisałem.
A zrobiłbyś mi, albo powiedziałbyś komuś, żeby zrobił mi kartę K P P?
Co?
Ty tam robili?
Tak, a on tam wyjeżdża.
Tam było, co?
Yy, nie, bo tylko było wsparcie psychiczne i to wszystko. No, no tak, więc nie ma sensu chyba.
Tak? A dane jakieś macie? Prze, prześlesz?
Dogadamy się.
No.